Ponad sześćset osób, w tym trzydzieści dwa chóry i dziewięć orkiestr z Podkarpacia, wzięło udział w projekcie Podkarpacie śladami Jana Pawła drugiego wśród tradycji, kultury i muzyki. To wyjątkowe przedsięwzięcie artystyczne mające na celu uczczenie pamięci świętego Jana Pawła drugiego oraz promocję podkarpackiego dziedzictwa muzycznego i kulturowego na arenie międzynarodowej na długo zapamiętają między innymi członkowie chóru tarnobrzeskiego pod dyrekcją organistki Anety Surowiec. Chórzyści i chórzystki udali się do Włoch z hołdem muzycznym dla papieża Polaka. Koncertowali także w Czechach i w Austrii.
Ten chór to już prawie jest siedemdziesiąt lat działalności w Tarnobrzegu. Pan Zygmunt Piątkowski założył ten chór. Działał on przy parafii Ojców Dominikanów. No i tak się działo przez sześćdziesiąt lat. Oni byli, tworzyli, jeździli w trasy, robili koncerty. Oczywiście czas tego chóru był różny. Były wzloty i były upadki. Było bardzo głośno o chórze, były chwile wyciszenia. Ja z tym chórem pracuję od czterech lat właściwie. Próby odbywały się w Tarnobrzegu. My ćwiczyliśmy trzy razy w tygodniu, cztery, ale też były próby, mieliśmy zgrupowanie wielkie w Bieszczadach, mieliśmy próby w Rzeszowie. Wtedy łączyliśmy już wszystkie trzydzieści dwa chóry i, i orkiestry i, i śpiewaliśmy razem. Staramy się, że tak powiem, na nowo go reaktywować, rozruszać, uczestniczyć w koncertach, robić koncerty, ale też uczestniczyć w różnych projektach. Stąd właśnie projekt Podkarpacie śladami Jana Pawła drugiego, do którego zostaliśmy zakwalifikowani przez Polski Związek Chórów i Orkiestr w Rzeszowie i udało nam się wziąć w pielgrzymce chórów i orkiestr z Podkarpacia do Watykanu. Trasa koncertowa trwała tydzień. Tak naprawdę nie koncertowaliśmy tylko w Watykanie, bo też w Padwie, w Asyżu, w Ołomuńcu, w Glisdorfie, czyli Czechy, Austria i Włochy właściwie. Przygotowania do trasy trwały rok czasu. W tamtym roku w maju dowiedzieliśmy się, że jesteśmy zakwalifikowani, że możemy wziąć udział w tym projekcie.
Czekaliśmy na utwory, na opracowania, które przesyłał Polski Związek Chórów i Orkiestr. Całym projektem kierowała pani profesor Anna Kamińska z Rzeszowa. Trwało też przygotowanie utworów, ponieważ utwory, które były wykonywane podczas mszy w Bazylice Świętego Piotra, były to utwory premierowe. Było to przepięk, prze, był to przepiękny utwór Totus Tuus pana Sebastiana Szymańskiego, napisany specjalnie na tę okazję. Była też msza podkarpacka oparta na motywach pieśni ludowych z Podkarpacia i plus tradycyjne pieśni związane z Janem Pawłem drugim, takie jak Czarna Madonna, Barka. To wszystko oczywiście brzmiało w opracowaniu na głosy, na cztery chóralne głosy i na orkiestrę. Mamy w chórze trzydzieści pięć osób śpiewających. Ym, takich, które czynnie ostatnio przychodzą na próby, powiedzmy przez ten rok czy przez półtora, a tych osób jest więcej, ale niektórzy tylko przychodzą na koncerty, na repertuar, który znają, ponieważ no z racji na wiek staramy się odmłodzić, więc troszeczkę młodych osób przychodzi do nas, szczególnie po koncertach.
Należę do chóru od sześćdziesiątego drugiego roku, także już sporo czasu. No, różne były perypetie z tymi chórami, ale po prostu wtedy, kiedy ja przyszłam do chóru, mając osiemnaście czy dziewiętnaście lat, to było siedemdziesiąt osób. To był chór wielki. No później się wykruszały, bo to już starsze osoby były. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku śpiewaliśmy w Sandomierzu. To było sześćset osób chór taki wielki na papieżu, jak papież był w Sandomierzu z wizytą. Podróżowaliśmy bardzo dużo i w Stalowej, i w Mokrzyszów, i Nowa Dęba. Jeszcze w, w Nowej Dębie to był chór, to był kościół w remont, znaczy w budowie. I śpiewaliśmy przy takich pustych murach.
Cegła pełna w kółko, to było przeżycie wielkie.
A dzisiaj jak to wygląda? Spotykacie się regularnie?
Regularnie się spotykamy dwa razy, czasami trzy razy w tygodniu, jak jest jakiś występ wcześniej.
Do tego chóru myślę, że uczęszczam już mniej więcej dwa lata. Nasza pani dyrygent y, zaprosiła nas do tego chóru, ponieważ na początku śpiewaliśmy w scholi przy parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Zakrzowie. I właśnie pani dyrygent Aneta włączyła nas do tego chóru i tak śpiewamy, koncertujemy po różnych miejscach w Polsce, no i właśnie teraz po Europie. Dla mnie y, wyjazd na tą pielgrzymkę był, był to wielki zaszczyt, przede wszystkim wielkie wyróżnienie, bo mogliśmy zwiedzić przepiękne miejsca, przepiękne kościoły, przepiękne katedry w Austrii, w Czechach oraz we Włoszech. Dla mnie naj, y, największym przeżyciem, najpiękniejszą, najpiękniejszym koncertem był koncert w Watykanie, gdzie mogliśmy wykonać dwie piękne polskie pieśni, czyli Barkę i Czarną Madonnę. Był to dla mnie wielki zaszczyt i cieszę się, że mogłam to przeżywać razem z moimi koleżankami, z panią dyrygent i chórzystami.
To było wielkie wyróżnienie. To było sześćset pięćdziesiąt osób, pięć y, tych y, orkiestr. To było, to było multum, to, to było no coś, coś wielkiego. Oni to przeżywali bardzo, ja akurat nie, nie mogłam być.
Myślę, że doświadczyli wielkiej łaski, ponieważ podczas, podczas tego tournée mieli okazję jeszcze towarzyszyć w ostatniej drodze papieżowi Franciszkowi, który jeszcze w ostatnich dniach swojej, swojego błogosławieństwa wyszedł do nich i błogosławił im. Także, także to naprawdę wielka łaska, ale tak, oni przede wszystkim rozsławiali Tarnobrzeg śpiewem, przepięknie oddając hołd papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu, za co im chciałem dzisiaj serdecznie wraz z panem przewodniczącym podziękować. Od całej społeczności naszego miasta przekazałem najpiękniejsze życzenia. Niech trwają, niech śpiewają, niech rozsławiają muzycznie nasze piękne miasto.
Projekt Podkarpacie śladami Jana Pawła drugiego wśród tradycji, kultury i muzyki jeszcze się nie kończy. Finał odbędzie się osiemnastego maja, w dniu urodzin Ojca Świętego.
W katedrze w Rzeszowie o godzinie dwunastej będzie miała y, miejsce msza święta. Będzie to też y, właśnie z okazji urodzin Jana Pawła drugiego, ale też dwudziesta piąta rocznica sakry biskupa Wątroby. Tam zabrzmi, myślę, że z pięćdziesiąt chórów z Podkarpacia i orkiestry. Będzie nas około dwa tysiące muzyków. Także wielkie wydarzenie przed nami, finał podziękowania. No i myślę, że uczta wspaniała dla ucha przede wszystkim, ale dla ducha też. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Cieszę się z tego i zapraszam inne osoby, bo już się nam szykuje wielki projekt oratorium o błogosławionym księdzu Jerzym Popiełuszce, które wybrzmi w listopadzie. Będą to połączone chóry tarnobrzeski, stalowowolski, jeszcze z okolic tutaj naszych, powiedzmy, że z powiatu. Oratorium to napisał Piotr Pałka, czyli nasz rodzimy kompozytor, jesteśmy do niego zaproszeni. Także też zapraszamy osoby chętne w każdej chwili, bo, bo zależy nam na tym, żeby, żeby właśnie, żeby w Tarnobrzegu się coś zadziało, żeby ten Tarnobrzeg nasz wybrzmiał muzycznie przede wszystkim w okolicy.